Cześć, siemanko, z tej strony Jakson osiemdziesiąt osiem Y T plus, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to odcinek z Stumble Guys. W tamtym odcinku, jeżeli oglądaliście, trafiłem dwa nowe specjale. Na moim koncie nowe, w sensie, że nie nowe, na przykład e, nowe. Na przykład, nie wiem, Pixel Shogun, to jest Shogun, na przykład jakiś Kaio Rayo, nie? Tylko dwa nowe specjalne na moim koncie. Był to Dynamitron i Diamond Demon. Oczywiście standardowo zakręćmy sobie ten. Widzimy się, jak już zakręcę koło fortuny. No i dobra, jestem. Kręcimy. Yy, no. C- No i właśnie w tamtym odcinku trafiliśmy tego Diamond Demona, nie? No i za godzinę będzie następny spin. No szkoda. Eee, w tamtym odcinku właśnie trafiliśmy tego Diamond Demona. Mega się cieszę. Bardzo chciałam go mieć. Więc na początek za... <gasps> Endless Block Dash! Nieskończony Block Dash! Normalnie koronki da się zdobywać. <gasps> Dobra, na pewno będzie grane. O! Sauker Scramble. Nie wiedziałem, że w ogóle takie coś jest. Ale dobra, zagrajmy sobie Legendary Block Dash. Kocham to. Bardzo jest fajne. W- Ale n- najlepsze jest to, że to jest tak ciężkie, bynajmniej dla mnie, że wygrałem na tym tylko raz. Nie potrafię przejść takich, jak już jest druga runda i jak są już pod koniec, nie? Albo w trzeciej rundzie w finale są takie bloki, kurde, że jakieś, nie wiem, jakieś T N T, jakieś, kurde, kolce, nie wiadomo co, to po prostu nie potrafię tego przejść i zawsze na tym odpadam, nie? Z- Dla, i dlatego raz mi się udało na farcie, dlatego że ym, emotką coś tam ym, go podkosiłem i on spadł i gdyby nie to, żeby, że on spadł, to przegrałbym to, bo już też ten, też już miałem spadać, więc no. W skrócie, on spadł pierwszy. Banan, banan. Lubię banany. <laughs> Dobra. Ojej, oj. Dobra. Runda druga.
No i właśnie i na takich tych odpadam, nie? Jakieś ściany duże, jakieś kol... Pięć ścian kolców, kurde. Nie lubię tego bardzo. O, jeszcze udało mi się przeniknąć. Fajnie, fajnie. Boom! <laughs> Dobra. Kurde, no nie, dobra. Oczywiście, zapomniałam dodać. Bardzo bym się ucieszył, gdybyście zostawili jakiegoś subika. Ten, kto jeszcze nie subskrybuje, bardzo bym prosił, aby zmienił czerwony przycisk subskrybuj na szary. Bardzo by mi było wtedy miło. Nie nalegam, ale bardzo proszę. <laughs> Dobra. A nie zgadniecie, ten, wydałem na tą grę pięćdziesiąt złotych, nie? Zaspinowałem, nie, kupiłem karnet, to yy, totalnie go odblokowałem, nie? Do samego końca, za trzydzieści gemów, bo mi się nie chciało wbijać. I stało mi jeszcze jakieś tysiąc ileś tam gemów, tysiąc czterysta, to były... Dobra, finał i teraz będzie ciężko bardzo. I były takie spiny, gdzie był emotka puncha, podkoszenia, serduszka, banana i tak dalej, nie? To ja to zaspinowałem, bo za zawsze chciałam mieć puncha. Na tamtym koncie już go miałem. No ale oczywiście te konto straciłem, bo jak żeby inaczej. I teraz na takiego puncha polowa... I wtedy na takiego puncha polowałem. I zamiast punch... Trzy razy było tak, że dosłownie koło tego puncha to przeleciało. I prawie bym go miał, ale nie zdobyłem go. I zamiast puncha wypadła mi emotka kupy. <laughs> A już. <laughs> Te, mój nick e, i ta emotka, no coś podobnego, no, co, co, coś pięknego. Hm. Kurde. Dobra. No nie. <gasps> Dobra, się przestraszyłem, że odpadnę. No zostaw mnie! Zostaw mnie! Patrz, się każdy podkasza. I emotkuje, nie?
No to G G. Dobra. Nie, to co to jest? Dobra, przeszedłem. Um, dobrze. Tylko wytłumaczcie mi, co to do chole... No i właśnie dlatego nie umiem tego wygrać, no. Nie, no się zaraz popłaczę. Dobra. Mm. Mm, reklama, zaraz wracam. Dobra. Mu muszę sobie kupić ten pakiet za jedenaście złotych, ten pakiet startowy, bo jeszcze go nie kupiłem. Usuń reklamy. Te reklamy mnie już tak wkurzają. Dobra, bierzemy turniej i nie grałem jeszcze Soccer Scramble. Weź udział. Okej, zagrajmy. I z tego, co słyszałem, na tym Block Dash Endless będzie... Będą, będą, na, na górze będzie taki pasek, który będzie pokazywał, że, y, która to jest fala. I to będzie nieskończony Block Dash, że bez jakiegoś stopera, no nie? I tam będzie można normalnie sobie y, y, zdo- chyba z, będzie można zdobywać koronki, ale oczywiście ja będę sobie grał z jakimiś bocikami, y, a najlepiej po prostu będę grał sobie sam, jeżeli tak się w ogóle da. I będę patrzał i, i na ja, jaką falę dotarłem. Można tam ym, dowiedzieć się, jaki jest się dobry w Block Dash. O. Może tak. No nie, no akurat... Tak, tak, tak. Nie, nie. No nie, ale skam. O kurde, ale mnie wybiło. Dlaczego ja, dlaczego ja od razu z tego nie skorzystałem, nie? No idź ty. No nie. Nie. Dobra. Ja nie mogę. Ale to zepsułem. Bum! No nie, kapibarę podkosiłem. Oj. No to ka- no ale karma, nie? Dobra. O kurde, dlaczego to jest takie... <gasps> Okej. Idę w bardzo złym kierunku. No nie, dobra, nie, jak ja tego nie przejdę szybko. Biegnij, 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 biegnij. A, dobra, jeszcze ta emotka pod koszeniem mnie zatrzymała, nie? Dobra. Tutaj chyba dwadzieścia pięć można dostać za wygraną. Jestem ciekawy, czy mi się uda to wygrać.
Dobra. Mm. Teraz pójdę środkową drogą. Pójdę tam i tam jest taka... No dlaczego? Dlaczego to mnie tutaj wyrzuciło? Dobra. Ho, ho, dobra. Bierzemy to. I teraz... Co jest? Co to było? Nie. Dlaczego? Dlaczego tu się nie da wskoczyć? Dobra. Nie, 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 nie. Nie! Dobra. Bum. Hihihi. Okej, i teraz chcę pójść tutaj. Tak, tak, dobra. Nie wiedziałam w ogóle, że się tak da. Ja chcę teraz tędy. Ha, to jest po prostu zwykła trasa. O, drugi jestem. Oj. Dobra. Kapibara nie przeszła, nie. Dobra, został jakiś super... Zostały chyba tylko same legendarne, jeżeli za-, żaden skin mi nie umknął. Dobra, finał. Um, tak, same legendarne i specjalne, no tak. Nie, to jest ten królik, jeszcze jest epicki. No co? Przecież ten królik jest epicki. Dobra. O kurde, ale, ale turbo, nie? Dobra. Idź. Dobra. Muszę, muszę zrobić wina. Ojoj, ale mi zlagowało. No gościu tu jest, jest, dobra, szybko. Podkoszenia. Dobra. Nie. Dobrze. No c- nie! Nie zauważyłem jakiegoś szogu. Dobra. No niestety się nie... To, tutaj też są jakieś nagrody? Mm. Chodź. czterdzieści gemów. Skeleton, Stone Stumble, Rip Streamer, Dark Fire, Fire Fist. O, to będzie bardzo ładny skin pewnie. Jest. Hmm.
Zobaczmy, jakie mam emotki. Co to jest za emotka w ogóle? Pierwszy raz ją widzę. Fajno jest. Co jest? Ja ją chcę. Na to. I to. Czy to? Nie, to nie pasuje. O, co to jest? Nie, ta jest lepsza. Dobra. Bierzemy ją na to. Bo to jest... To jest ta, taka, to jest ta. No i dobra. Chcę punch. Są jeszcze pisać jakieś inne punche. Tak, jest taki. Jest. Ale to ma fajną animację. Jest jeszcze zaczep. Co to za zaczepka? O nie, dobra. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze Retro Rumble. Będę miał tą nagrodę. Sorry, że tam z, tak zamilkłem, po prostu patrzyłem się przez okno. Blo, też mam pierwszą gierkę. Dobra, lecimy. O kurde, dobra. O nie, muszę sobie głos pod... <gasps> Nie, jak ja tego nie przejdę, dobra, ojeju. Po głowie mu wskoczyłem. Dobra, robimy... Nie, żartowałem. No i on po... Dla mnie po głowie. Aha! <laughs> Co to, co, co gość zrobił? No nie, gość chciał zrobić jakieś... <gasps> Oj, oj, za blisko byłem, już się bałem, że przeniknę i spadnę. O nie. Ale to jest fajne. O tak, o tak. Dobra. Dobra, przechodzimy dalej. Tu jest skin. Ten R dwa. Oj, nie chciałam je wczytać. Więc zagrajmy jeszcze raz ostatnią giereczkę. Hmm.
Dobrze. O, akurat tutaj tyle się tego zdobywa. Dwa dla mnie, dziękuję. Nie, spaliłem się, przecież to jest devil. Przecież to jest demon, jak on może się spalić? No nie, no. Jestem dwunasty. Jestem dwunasty. Nie, ja z tej lawy zaraz idę, nie? No jeszcze tego nie udało mi się zebrać. Iść dobrze. No dobra, ja stąd idę, nara. Idę... <clears throat> Co to? Czego tam się nie da? Szybko, jestem trzynasty. Biegnij, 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 biegnij. Co jest? No już nie przejdę, szybko. Przecież tyle tego zdobywa. O, dobra, i tu będzie najlepiej to robić. Chyba. Nie. Dobra, biegniemy. Dobra, moje. No o, ty co, co mnie kosi? Jeżeli zdążę. Jeżeli zdążę. Jeżeli zdążę, to może uda mi się zjechać i stanąć tu emotką. Dobrze, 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 dobrze. I zbierzmy na górze wszystkie. Nie, spadłem! Dobra, weźmy to. Nie, nie zdążyłem. Moje. Dobra, dwa zebrałem chyba. Tutaj jest jeden, zebrałem, zebrałem, dziesiąty jestem, dobra. Mm, tutaj mamy, dobra, nie, muszę być nadal dziesiąty, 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 dziesiąty. A ja muszę być dziesiąty. Jeszcze lepiej jak dziewiąty będę. Ósmy! No i dobra. Z tego, żeby to utrzymać. Moje. Dobra. No nie, no jeszcze to. Dobra. Przechodzimy, lecimy. Dobra. Druga runda. Lavaland. Dlaczego nie mam emotki, serduszka albo piąstki? Ja. Ale na szczęście teraz nas, nas wczytało. Więc to akurat takie pocie... <gasps> Daj mi to. No nie da się tego już zabrać. Nie da się już tego zabrać. <gasps> Jednak się da. No nie, no zabrał mi.
Wiem, to jest głupie, ale podkoszę ich. Dlatego, że tutaj nie używa się za bardzo emotki podkoszenia. To się bardzo w ogóle nie używa emotki podkoszenia. Tutaj jak coś zrobisz nie tak, to już po tobie. No! Spadaj. No to zaraz ja spadnę. Dobra. No nie, dobra, G G, nie, czekaj, szybko, szybko. Gdzie ja mam teraz pójść? O, do, dobra. O ja. Ale fart. Dobra, lecimy dalej. Finał. Ale się fartło, nie? Nie, to jest taki fart. Dobra. Bombardment. Bombardment. Teraz nie wiem. Dobra, spróbuję zebrać to. Dobra, mamy. I to jest też moje. No i dobra, wszystko zebrane. Ale ja będę stał tutaj. No i... No ty! Nie można stać. No bo zaraz ci taki... Ej, od... Ej, coś tam cię walnie emotką piąstki i przegrasz. Trzeba stać na takiej platformie. Bo wtedy jak cię walnie, to polecisz tu. No chyba, że cię taki dynamitron weźmie. Zostaw mnie. Zostaw! Mm, kurde. Zostaw mnie. Mm. No co ty zrobiłeś dla tego biednego? On taki biedny, nie ma emotek żadnych. A co ty na niego zrobiłeś? A, ktoś go podkosił. Albo to bomba go rozwalił. Albo to bomba go popchnęła i się przy... Oj. Pa. Pa, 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 pa. Dobra. Uwaga. Nie, muszę tutaj... Dobra, stoję tutaj. Oj. Oj. Gdzie ja mam... O. O tak. Nie! Żegnam was, bajo!